I dajcie łapeczkę w górę. Dobra, już zaczynamy grać. Kamy i... No nie! A, czy... A... Może to ty? Hejka, ja jestem Master Agent, a dziś przygotowałem specjal tysiąca subskrypcji na moim kanale. Jest to Q and A. W poprzednim odcinku na moim kanale powiedziałem wam, abyście zadawali pytania związane ze mną. No i dziś na nie odpowiem. Ale zanim to, to chciałem przekazać informację. Z okazji tysiąca subskrypcji na kanale przygotowałem konkurs na kartę Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych. Aby wziąć udział, trzeba koniecznie zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, dać łapeczkę w górę, napisać komentarz oraz udostępnić do jak największej liczby osób. Wyniki konkursu w kolejnym odcinku na kanale. Dziękuję za tysiąc subskrypcji na kanale. Jestem Wam wdzięczny, co Wy zrobiliście w niecałe dziesięć miesięcy. Każda subskrypcja się liczy. Teraz wbijamy dwa tysiące subskrypcji. Jeszcze raz dziękuję. A teraz przechodzimy do Q and A. Dajcie łapeczkę w górę, wbijmy tutaj sto łapeczek w górę. Uda Wam się, wierzę w Was. A teraz przechodzimy do Q and A. Pytanie zadane przez Buki Minecraft. Pytania Wam się wyświetlają na